Ludzie tak na mnie czasami patrzą na zasadzie, o ty znowu jesteś na sportowo. Ja mówię tak, bo ja kocham ten styl, bo może za chwilę zachce mi się iść na siłownię poćwiczyć, więc to jest takie fajne uzależnienie, bardzo zdrowe uzależnienie. To jest przede wszystkim styl życia, ale też tak jak powiedziałaś, to jest wygoda. I to jest ten styl, który ja kocham i który obserwuję od wielu, wielu lat na zachodzie, że kobiety ubierały się w eleganckie sukienki, a do tego na przykład adidasy zakładały. I w Polsce to nie było tak dobrze widziane na zasadzie oj, wtopa, taka modowa, a w tej chwili wszyscy to robią i to jest piękne i to jest super wygodne, super stylowe. Tak samo bardzo mi się podoba to, że możemy do leginsów założyć szpilki, co też jest bardzo seksowne zresztą. I to połączenie stylu sportowego i eleganckiego jest bardzo kobiece, bardzo wygodne, bardzo praktyczne. I cieszę się, że teraz jest to modne. Nie samym sportem człowiek żyje, a też lubię być kobieca. Bardzo lubię podkreślać też tą sylwetkę, którą sobie właśnie tym sportem wypracowałam, bo myślę, że jest się czym chwalić, czemu nie. Bardzo lubię obcisłe sukienki, lubię odkrywać nogi. I myślę, że właśnie ten sport jest o tyle fajny, że później mamy ochotę te kobiece, eleganckie sukienki założyć, bo sylwetka jest zadbana i to jest w tym fajne, że można właśnie połączyć to zdrowe z tym pięknym. Dieta jest zawsze bardzo ważna, aczkolwiek widzę na swoim przykładzie, że gdy jesteśmy już tak sportowo uzależnieni i sport jest naszą codziennością, w sensie aktywny tryb życia, czyli pamiętamy na co dzień o spacerach, o jakiejś siłowni, o rowerze chociażby, o jakiejś aktywności dla siebie, dla zdrowia. Wówczas metabolizm mamy tak nakręcony, że możemy jeść tak naprawdę na co mamy ochotę. I to jest cudowne. Ja widzę po sobie, że nawet jeżeli zjem więcej, to to absolutnie nie wpływa na moją wagę, bo wszystko spalam. Bądź jeżeli zjem więcej, to następnego dnia już nie mam ochoty się tak przejadać. Więc to jest ta równowaga, która jest ważna w życiu. I wracając do tematu diety, jeżeli kochamy sport, to dieta absolutnie nie jest potrzebna. Aczkolwiek zdrowo się odżywiać zawsze polecam i ja kocham zdrowe odżywianie, więc to jest mój styl życia. Gubią mnie właśnie słodycze. Mój zdrowy styl odżywiania jest na co dzień aktualny i kocham go i lubię warzywa, lubię owoce, lubię zdrowe posiłki, ale gubią mnie słodycze, czyli widzę gdzieś bezę, brownie, słodycze, no to pozwalam sobie, bo też mogę. <laughs> Bo też mogę, bo widzę, że moja waga nie ucierpi. Staram się nie przesadzać, no bo oczywiście cukier też w dużych ilościach nie jest zdrowy, ale wszystko jest dla ludzi i mogę i nie mam wyrzutów sumienia, absolutnie.